A R N dot E U.
W niekończącej się walce o utrzymanie zainteresowania graczy dodatkowe sprzęty, innowacyjne technologie i specyficzne kontrolery stanowią główny arsenał wielkich korporacji. Wszelkiego rodzaju nowinki mają na celu urozmaicenie sposobu gry lub umożliwienie powiększenia biblioteki gier dostępnych na daną konsolę. Podobnie rzecz ma się z tabletem uDraw, wydanym w listopadzie dwa tysiące dziesiątego roku na konsolę Wii oraz wydanymi rok później wersjami na PlayStation trzy i Xboxa. uDraw na PlayStation trzy poza niezwykle brzydkim niebieskim kablem łączącym plastikowy stylus z tabletem jest całkiem ładnym urządzeniem o przyjemnym, nowoczesnym wyglądzie i stosunkowo wygodnie ułożonych przyciskach. Sprzęcik ten ma imitować ołówek oraz kartkę i umożliwić nam między innymi tworzenie grafik oraz rysunków w prosty i przyjemny sposób. Przyrząd można zakupić w parze z jedną z garści gier nań dostępnych. My sprawdzimy, jak uDraw radzi sobie w pakiecie z grą uDraw Studio Instant Artist na PlayStation trzy. Gra oferuje nam interaktywną szkołę rysunku, umożliwia eksperymentowanie z różnego rodzaju materiałami i farbami bez robienia bałaganu oraz udostępnia dla naszej kreatywnej rozrywki setki ruchomych pieczątek, kolorowanek i gier z farbami. Cała zabawa przy głębszej eksploracji okazuje się jednak dość ograniczona. Rozczarowują uproszczone palety kolorów i brak efektów imitujących prawdziwe materiały plastyczne. Niezależnie od tego, czy rysujemy kredką czy farbą, wszystkie linie dają niemal identyczny efekt. Nawet przy użyciu wszelkich dostępnych w programie narzędzi, stworzenie dzieła godnego uwagi wydaje się zależeć bardziej od szczęścia niż umiejętności. Stylus zdaje się być mało wrażliwy, biorąc pod uwagę, iż ma imitować pędzel czy węgiel plastyczny. Często rysując, a zwłaszcza wykonując pierwszą warstwę szkicu, stylus musimy dociskać do tableta dużo mocniej niż robilibyśmy to przy stosowaniu ołówka i kartki. Brakuje tu także takiej opcji jak rozdzielenie części naszego tworu na warstwy, czy wyciągniętej na wierzch opcji mieszania kolorów. Frustruje także brak możliwości ustawienia siły nacisku i czułości stylusa. Gra z wbudowanego w tablet czujnika nachylenia korzysta tylko przy kilku zamieszczonych w tytule zabawach. Zarówno sprzęt, jak i sama gra wydają się dorzucone do konsoli na siłę, zwłaszcza biorąc pod uwagę, iż podobne możliwości daje rysowanie za pomocą kontrolerów PlayStation Move. Mimo dużej ilości przydatnych wskazówek, ostatecznie częściowo przez oporność stylusa i trochę przez ubogość gry, prędzej zatęsknimy za kartką i ołówkiem niż przywiążemy się do tego sprzętu. Nic więc dziwnego, że mimo początkowego sukcesu wersji na Wii i wielkich oczekiwań przy wydaniu produktu na inne konsole, ostatecznie cała inwestycja okazała się wielką klapą.
Mimo wszystko uDraw może zainteresować dzieciaki w wieku szkolnym. Tablet w połączeniu z grą w prosty sposób wprowadza podstawowe pojęcia plastyczne, dając również możliwość przećwiczenia nowo nabytej wiedzy w interaktywnych lekcjach. Dodatkowe zabawki, jak na przykład ruchome pieczątki, kolorowanki, zadania i różnego rodzaju pędzle również urozmaicą zabawę, a malowanie elektronicznymi farbami nigdy nie spowoduje bałaganu i zapaćkania ulubionego obrusu mamy. Jest to więc na pewno zakup warty rozważenia przez rodziców. Należy sobie jednak zadać pytanie, czy warto wydawać kupę kasy na sprzęt, który bez większych problemów mógłby zostać zastąpiony paczką kredek i dobrą książką na temat technik plastycznych? Moim skromnym zdaniem, tak samo jak Dance Central nie nauczy nas poczucia rytmu, tak i uDraw nie będzie w stanie nauczyć nas być artystą. Do następnego razu, ja Bober.